Witam wszystkich bardzo serdecznie na filmie dokumentalnym poświęconym sarmatyzmowi. Sarmatyzm bierze początki od treści legendy, która głosiła, że polska szlachta i magnateria wzięły, wywodziły się od Sarmatów, od starożytnego ludu irańskiego. Te koczownicze plemiona istniały naprawdę. Spokrewnione były z chociażby Persami i Scytami.
Okej.
Osiedli oni w dorzeczu Donu i wybrzeżu Morza Czarnego. Dzięki wędrówkom ludu przemieścili się oni w okolicy dorzecza Dunaju. Mieli tam styczność ze starożytnymi Rzymianami. Właśnie oni opisali ich kulturę. Dzisiaj za prawdziwych Sarmatów uznaje się mieszkańców Kaukazu, a w szczególności Osetyjczyków. Mapy Ptolemeusza podają pomysł, by Sarmatów uczynić praprzodkami polskiej szlachty. To właśnie Ptolemeusz w swoich pismach i mapach Sarmację umieścił na wschód od Germanii pomiędzy Wisłą i Dnieprem.
Sarmaci przenieśli się w pewnym momencie na zachód, czyli na ziemie słowiańskie. Teoria, że Sarmaci zostali wchłonięci przez Słowian, popiera historia, która mówi, że plemiona te zniknęły razem z pojawieniem się Słowian. Każdy Sarmata, według legend, był waleczny i honorowy. Był to wzór idealnego rycerza. Z tego powodu szlachta polska przyjęła, że sama pochodzi od tego walecznego plemienia.
Polskich Sarmatów można było podzielić na dwa typy charakterów. Idealny polski Sarmata charakteryzował się dumą wynikającą z bycia Polakiem, gościnnością, zamiłowaniem do dobrego jedzenia, odwagą, męstwem, umiłowaniem do wolności i demokracji szlacheckiej. Zdegenerowany Sarmata charakteryzował się pijaństwem, obżarstwem, gadulstwem, megalomanią.
Polscy Sarmaci przykładali swoją wagę do stroju. Polscy Sarmaci przykładali swoją wagę do stroju.
Strój Sarmaty swymi korzeniami sięgał tradycji stepowych. Jednym z najbardziej popularnych i charakterystycznych był strój z siedemnastego wieku, którego ostateczny charakter kształtował się przez wiele stuleci.
Mężczyzna nosił kaftan, który ściągany był rzemieniem albo pasem, do tego skórzane spodnie, luźne albo workowate oraz buty z miękkiej skóry z krótką cholewką. Nakryciem głowy była szpiczasta czapka nazywana baszłykiem. Wierzchnim okryciem był płaszcz zapinany na lewym ramieniu fibulą.
Mężczyźni przykładali dużą uwagę do ozdób pasów, na przykład okucia, klamry i tangi. Broni, na przykład kołczuny, okucia. Jezu.
Damy w pierwszej połowie siedemnastego wieku na szyję zakładały plisowany albo fałdowany kołnierz zwany bryzą. W drugiej połowie siedemnastego wieku nastąpił wielki przewrót w damskim stroju. Została odsłonięta szyja i dekolt. Podstawowym strojem kobiet były długie suknie o rękawach sięgających nadgarstka. Kobiety nosiły diademy, naszyjniki, a na kostkach i nadgarstkach różne korale i bransolety.
Strój jako element kultury odcisnął duże piętno na modzie europejskiej w siedemnastym wieku. Sarmatyzm trudno ocenić, czy miał pozytywny czy negatywny wpływ na społeczeństwo polskie.